Dobra, okej.
Proszę bardzo, to jest świeżo zdobyta sperma.
Co? Wait, what? Czy jego mama jest zabawniejsza od niego?
Cześć, tu Maryśka. Teraz zobaczymy, co pan Jakub nakłada na twarz. Proszę bardzo, to jest świeżo zdobyta sperma, która odżywia skórę.
<laughs> What the fuck?
Składamy ją na całej twarzy, bardzo, bardzo intensywnie. I teraz tak, szyjkę, szyjkę, też szyjka musi być. Teraz nakładamy na to podkład, żeby nie było widać zacieków po tej spermie
Ej, ty kurwa, jego mama jest dobra!
troszkę.
Pani Marysiu, gratulacje!
Tak, ładnie, wkładamy pięknie, włoski na bok, włoski na bok, bo włoski nie mogą się pobrudzić przecież, nie? Czółko musi być przecież, tak, ładnie, oczki, oczki, wszystko równiutko, proszę bardzo. Nosek piękny, piękny Jakuba nosek. Szyjka, oczywiście szyjka musi być, ten zarościk lekki na <laughs>
Zarościk lekki!
brodzie, nie wiem co to jest, ale już
Zarościk lekki na brodzie, nie wiem co to jest!
się coś pojawia. Proszę.
Już się coś pojawia!
Teraz ładnie troszkę rozjaśnimy skórkę, tak, pod oczami, pięknymi oczami Jakuba. Proszę, jak pięknie, jak te czarne ślipia się odznaczają.
<laughs> Czarny ślipie.
Tak, teraz policzki ładnie też zaraz zrobimy. A nie, jeszcze pod noskiem, aha, to nawet nie wiem. Policzki, tak, tak, musi wszystko być równomiernie rozprowadzone. Teraz, ach, jeszcze rozjaśniam, matko święta.
Ej, jego mama jest świetna!
Teraz tak, ładnie, ładnie, rozjaśni tu, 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 tam, tam, tam i będzie
Tu, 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 tam, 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 matko święta!
cały jasny. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale jemu wszystko pasuje, co zrobi.
Nie wiem, o co chodzi dokładnie. Jak ja panią rozumiem.
Tak, trochę za dużo, trochę na włosy, tak, wklepujemy pięknie. O, piękne to było. Teraz, ach, jeszcze, jeszcze, jeszcze cały czas, obojętnie, grunt, żeby było fol na
<laughs> Żeby było full, full, nie wiem.
twarzy, pełno, tak, zakola, zakola, zakola już mu się robią.
Aha, full, okej.
<laughs>
<laughs>
Trzeba wszystko zatuszować. Teraz co on robi? O Jezu, teraz będzie brąz, bronzer, bronzer, tak, pięknie. Musi oznaczyć swoje kości policzkowe, których nie ma. <laughs>
What the fuck?
Proszę. Tak, te włoski.
Kości policzkowe, których nie ma.
Oj, te włoski to mogłeś spiąć, kochany.
<laughs>
Tak, wszystko trzeba pędzelkiem.
O kurwa.
A na szyjce nic?
Na szyjce nic?
Nic.
Jabłko Adama sobie podświetl.
Okej. Teraz, ach, cienie, cienie, polecimy, cienie na te piękne oczki. Po mamusi, oczywiście, chociaż ja mam zielone.
A, to mamusia wie, że ma ładne. Ładne ma oczka mamusia.
<laughs> On ma brązowe. Tak, piękne, ojej, jej. Teraz lecimy. Żółty cień, bardzo ładny, bardzo pasuje do brązowego koloru oczu, Jakuba.
A to prawda, żółty pasuje do brązowego. Ale nie wiem, czy ten... Nie, nawet do kolczyka mu kurwa pasuje. Żółty z niebieskim też dobrze.
Nawet ja się tak nie umiem malować jak on. Matko święta, po kim on to ma?
Pokemon to ma!
Tak, idziemy, jedziemy. No jak to ładnie wygląda. Czy to nie pasuje do tych brązowych oczu? Super, super. Teraz róż.
Trochę za dużo chyba, mamusiu, nie?
Wow.
A, jakby cieniował, skubany!
Oj, pięknie.
Ogień se pierdolnął!
Teraz pod oczkami też. O, teraz zielonym pojedzie. Wow. Żeby chociaż raz mnie tak pomalował. Wygląda jak Froje Fugel. <laughs>
Jak co? Zaraz co?
Wow. Żeby chociaż raz mnie tak pomalował. Wygląda jak Froje Fugel.
Ej, ja nie wiem, o co chodzi. Roje Fugel?
<laughs> Papuszka. Pięknie.
Aha, papuga jakaś. Royal Fugel? Może jest taka papuga. Royal coś tam.
A, wow.
Royal Fugel. Możliwe, że jest taka papuga. Wiecie, Royal something.
Normalnie Pussycat.
<laughs>
Pussycat. Super. Bardzo ładnie dobrane kolory do oczu. Bardzo mi się podoba.
Jakby co, ja nie płaciłem jej za mówienie tego.
Człowieku, bądź cicho, ona jest lepsza od ciebie. Daj mi to oglądać, dobrze się bawię.
Bardzo mi się. A następnym razem tak mnie pomalujesz, kochanie.
Dobra.
A co to znowu sperma? Chyba wszystko leci dzisiaj na spermę. Obojętnie grunt, żeby się podkład trzymał,
Na spermę się trzyma, no!
makijaż żeby się trzymał i żeby się rzęsy trzymały. <laughs> Dobra. O, warki rozciągarki.
Warki rozciągarki! Słucham? Warki rozciągarki?
Tak, obciągarki.
Aha, okej.
O, O, o.
Wargi, rozciągarki, obciągarki, okej.
Nosek, tak. A o co tu chodzi? Aha, żeby co, się świecił?
O co tu chodzi?
O co tu chodziło? Po co to robisz?
No, żebyś się tak ładnie taki blask był.
Aha, super. Tak na biało się wypudrowałeś, a teraz jaki ładny kolor masz w twarzy. A teraz usteczka, no te usta to normalnie żaden chłopak nie ma takich ust jak on, to po mnie, to
Uuu, mama wie, co ma dobre.
po
Oczy i usta mamy są dobre.
mamusi, po mamusi to moje kochane usteczka. Oj, tylko całować, tylko całować, proszę. Aż ci kurde zazdroszczę! Taki ładny, a ja taka wyglądam!
Holy fuck, jego mama jest kozak! Guys, to jest na jego kanale, to nie jest jakaś parodia. To jest na jego kanale, mama komentuje mój makijaż. I to jest na jego kanale normalnie, to nie jest dowcip. Holy shit! Jak to jest możliwe? Jak to jest kurwa możliwe? Nie no, oczy są trochę przeginka. Gdybym zobaczył laskę z takimi gałami, to bym powiedział, że... No i ten kolczyk w nosie też odciąga uwagę. Jest zbyt jasny. Kolczyk w nosie odciąga uwagę od całej reszty i cała robota kurwa dookoła poszła się jebać. Przez to, że to jest takie kurwa świecące się. Jeszcze ten tunel bym przeżył, ale to takie jest what the fuck. Ale nie, serio, mamuśka naprawdę spoko, fajnie powiedziała. Ale nie oszukujmy się. Pan Jakub Król, jeżeli chodzi o makijaż, on naprawdę jest tym kurwa dobry. Z tą syreną, jak było, kiedyś oglądaliśmy syrenę. Nieważne, co o nim myślicie. Serio. Każdy z was, próbujcie sobie odrzucić, co myślicie o nim. Ten koleżka naprawdę jest świetny w robieniu makijażu. On naprawdę się na tym kurwa zna. Mówię, dla mnie może trochę przesada, ale kiedy robił ten syreni i tak dalej, to akurat nie jest złe, naprawdę.
Tak, mówię, jak dla mnie on nie robi dobrego makijażu na co dzień. Jak dla mnie to nie jest makijaż na co dzień, broń Boże. Ale to, co on pokazuje w tych filmikach, jak robi takie trochę bardziej jeszcze over the top, takie totalnie już, jakby nie na co dzień makijaże, ej, naprawdę, on będzie miał robotę w tym. I gratuluję mu tego, naprawdę, gościu się zna na tym. Jeszcze kiedyś zobaczycie go naprawdę w jakimś programie w przyszłości w TVN-ie, gdzie on będzie na backstage'u i będziecie widzieli właśnie ten, jak Jakub Król ten pudruje noski modelką do jakiegoś kolejnego kurwa show w TVN-ie.